CUPRA Leon, piękny, dynamiczny samochód, którego sylwetka podkreśla jego sportowe korzenie. Zapraszam Was na kolejny odcinek. Jego sylwetka podkreśla sportowe korzenie, a wyraźne linie nadwozia nadają mu agresywny charakter. Pod maską znajduje się potężny silnik, który dostarcza mu imponującą moc, zapewniając ekscytujące wrażenia z jazdy. Czy ja już mówiłam, że ten samochód ma charakter, który na pewno podkreśla każdy element jego designu? Zobaczcie na te piękne buciki czarne z elementami miedzi w środku. Naprawdę bardzo ładnie wyglądają na drodze i są zdecydowanie w moim guście. Dla wszystkich, którzy chcą szybko jeździć. Jego maksymalna prędkość to 245 km na godzinę, ma 7-stopniową skrzynię biegów, pięknie wchodzi w zakręty, ma niskie zawieszenie i można się w nim czuć jak na torze z gokartem. Wnętrze samochodu CUPRA Leon jest również imponujące, bo połączone jest z luksusowymi materiałami i nowoczesną technologią. Sprawia, że podróż staje się naprawdę komfortowa i wygodna. Ja się bałam, że ten samochód będzie mi się wydawał ciasny i mało przestronny, no to nieprawda. <laughs> Zobaczcie, macie tu miejsce na telefon, jest indukcja, mamy dwa wejścia na USB. Podoba mi się lewarek do zmiany biegów, jednym kliknięciem możecie sobie zmienić. Tutaj mamy przycisk start, stop. Tu możemy odblokowywać sobie drzwi, parking, wszystko tu fajnie pasuje. Mamy też podłokietnik, który się przesuwa i można sobie go zmieniać na różnych wysokościach. Kierownica bardzo ładnie obszyta, piękny design, jak to Cupra. Tutaj dużo się dzieje na tym wyświetlaczu, on jest dotykowy. Możecie sobie podłączyć swój telefon, możecie zmieniać te wyświetlacze, takie LEDowe, kolory. No dużo się tutaj dzieje, klima i tak dalej. To jest w ogóle mega fajne, bo jednym dotknięciem możecie sobie zmieniać temperaturę, nie trzeba gdzieś tam kręcić. A coś, co najbardziej przykuło moją uwagę, to to, że przesuwając w bok możecie zamknąć całkiem napływ powietrza, nie trzeba gdzieś tam kręcić jak w innych samochodach, tylko wystarczy przesunąć. Mam tu takiego kolegę obok, który mówi, że zawsze chciał mieć samochód, który mruczy. No to ten taki jest. Jak mu dodacie trochę gazu, to on się tak fajnie zbiera, że zastanawiam się, czy ja auta nie powinnam zmienić. Jak mnie nie wkopiecie. Ale fajnie! Boże, jaki on jest szybki! Ma pełną gamę zaawansowanych technologii, jest w ogóle jakościowy, piękny, ładny, śliczny w środku, innowacyjność, technologia, wszystkie te bajery ma. Ale co najważniejsze, fajnie się prowadzi, jest bezpieczny i dla wszystkich miłośników stylu i takiego pazura z mocą polecam.